Dla aktywnych widzów do wygrania 10 sztuk AK-47 Neon Revolution. Lajkuj, subuj, komentuj. Wyniki 1 marca.
Wygrania macie Paysafe Carda o wartości 20 zł. Wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca.
Siemaneczko, z tej strony Wowka. Dzisiaj wydajemy sobie 1306 zł na skrzyneczkę 100% kałaszek. Zobaczymy, jak to nam pójdzie w porównaniu do skrzyneczki z AWP, bo już był tego typu odcinek, właśnie na skrzyneczkach z AWP-ami. No są naprawdę fajne kałaszki, są naprawdę fajne kałaszki, ten jest mega ładny, mega ładny, chyba najbardziej mi się podoba, no ale nie jest najbardziej wartościowym tutaj kałaszkiem. Najmocniejszy jest Fire Serpent. Jest sporo fajnych kałaszków, naprawdę sporo fajnych kałaszków, tych tańszych też jest sporo, więc no zobaczymy. Nie jest to tania skrzynia, więc też to nie będzie jakiś super mega długi odcinek. Znaczy sam opening nie będzie jakiś super mega długi, potem to sobie bitewki strzelimy, więc to już różnie może wypaść. Pierwsze otwarcie niestety nie wygląda zachęcająco. Miejmy nadzieję, że dalej się to jakoś troszeczkę lepiej rozwinie. Kolejne leci tutaj, następne, dajemy, dajemy, tutaj pońciki, no te by było na pewno lepsze. Tutaj no na razie rekordowy skinek, na razie rekordowy skinek. Pamiętajcie w ogóle o najlepszym kodzie, jakim jest kod WOWKETY. Macie za niego 10% więcej do doładowania, 2 zł 10 groszy na start i możliwość zdobycia natychmiast gratisu przy wpłacie ode mnie, więc naprawdę super opcja. Lecimy sobie dalej. Kurde, no na razie, no nie chcę, żeby to się zakończyło w ten sposób, że pącik będzie najmocniejszy, że pącik będzie najmocniejszy, no bo to jest jednak, wydaje mi się, że za mało. Jak na skrzyneczkę za 30 zł, no kurde, oczekuję tak na tyle skrzyneczek, co otworzę. Chciałbym, że ten rekord, o, jest kolejny rekord, żeby ten rekordowy skin powiedzmy był tak 100+, plus, no nie? Że jego wartość była powyżej stówki. To wydaje mi się, że taki racjonalny naprawdę cel. Ja nie mówię od razu, że to ma być jakiś, nie wiem, wulkan czy coś takiego, no nie? Więc to jest jak najbardziej przyziemne takie. No i wydaje się, że mi się powinno się sprawdzić jednak przy takiej liczbie skrzynek, chociaż w takiej liczbie tego też nie będzie tak mega dużo, no nie? Przez to, że to o, ma skrzyneczka, no i dawaj to factory new, factory new, factory new, factory new, field tested. No ale mimo to to i tak jest rekord. Dosyć bliski tego, co oczekiwałem. Myślę, że czekajcie, stan Factory New mógłby to uratować jak najbardziej. Ja pierdzielę, co by to było? Nawet Minimal Wear, no nie? Minimal Wear to by było cudowne, znaczy Factory New by było cudowne, a Minimal Wear by było super. Ale Factory New jakby to siadło, oj, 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 kurde, pięknie, pięknie by to po prostu było, bo to już by była znaczna część, którą wydaliśmy po prostu. Prawie połowa, prawie połowa by była tego. O, ładne otwarcie, ładne otwarcie.
Mamy jeszcze 424 zł, więc nie wszystko stracone. Jeszcze nadal szanse są, żeby trafić coś ciekawego, coś ładnego, coś pięknego, coś ślicznego. Dajemy dalej. 200, no już blisko, blisko końca już jesteśmy. Może przebijemy tamtego kałaszka. Niestety tym otwarciem nie. Kolejnym może coś się pojawi, coś troszeczkę lepszego. Slejcik to, no nie będzie nic lepszego, nie będzie nic lepszego. Klikamy teraz, słuchajcie, ostatnie potrójne otwarcie. Mamy tego kałaszka Factory New, Factory New, Factory New, Factory New. Well Warm, niestety, niestety Well Warm. Dobra, podwójne otwarcie, może teraz tym razem wulkan. No dobra, nie będziemy się szczypać. Wulkanik. Wulkanik się pojawia, będzie pońcik na pewno. Ja jestem w ogóle ciekawy Factory New pońcika. On tutaj ten field tested wypada, tak, ale gdzie jest pońcik? Factory New, no też byłby kozacki, też byłby kozacki, nie oszukujmy się. Byłby kozacki jak najbardziej, więc dobra, przyszło teraz nam posprzedawać po prostu to wszystko. Sprzedaj, sprzedaj, sprzedaj. Nie będzie tego jakoś wiadomo mega dużo, ponieważ no, tak jak ja to mówiłem, no skrzyneczka jest dosyć droga, jak na te skrzyneczki z broniami, ale wiadomo, to ze względu na zawartość samej skrzyni i na szansę na te skiny, jakie tam występują. Dobra, mamy już wszystko. Mamy już wszystko tak naprawdę, więc tutaj nic więcej nie ma zbytnio. O, no nie poszło najgorzej, zobaczcie, ej, nie poszło najgorzej, nie poszło najgorzej. Teraz oby tego nie zepsuć. Mi się wydaje, że nawet mogło to
A żeby wygrać PaySafeCarda, napiszcie, jaki jest wasz ulubiony napój niegazowany i obok liczbę od 5 do 7.
pójść lepiej niż skrzyneczka z AWP-kami, ale jeszcze nadchodzi moment na otwarcie zboostowanej wersji. 10 skrzynek, 10 skrzynek 1 na 1. Zobaczymy, co za bestię z tej skrzyneczki zrobi właśnie buścik. Czy on faktycznie będzie tutaj mocny. Mamy kartela na samym starcie. Jak na zboostowaną wersję, to jest myślę, że dopiero początek. Kolejny kartel, ale może lepszy stan tym razem. Minimal wear. Ej, minimal wear jest gorszy. Nie, no nie, no nie lubię czegoś takiego. O, i jest lepiej. Jest lepiej. Szkoda, że na standardowej wersji nam taki nie poleciał. X Iron niestety, ale odniesiesz porażkę. Przykro mi, kolego. Ja tutaj innej opcji nie widzę niż zwycięstwo. Elite Build no nie będzie mocny, to już wiadoma sprawa. Mamy jeszcze 5 skrzyneczek, żeby zobaczyć coś niesamowitego właśnie z tej skrzyneczki. Miejmy nadzieję, że boost zrobił z niej bestię i jeszcze najlepszego nie zobaczyliśmy Neon Revolution, ale nie odbiera mi prowadzenia, nie odbiera mi prowadzenia. Za duże prowadzenie sobie, o, The Empress.
Ja pierdzielę, co on zaczął robić? Iron, uspokój się, uspokój się, proszę cię. Jest Nightwish, jest Nightwish, super, proszę cię, Iron, naprawdę uspokój się, uspokój się, Nightwish kontra Frontside Misty. Oznacza to tylko jedno, moi drodzy, niesamowite zwycięstwo na skrzyneczce zboostowanej z kałaszkiem. No i takie odcinki kochamy, słuchajcie, takie odcinki kochamy. No i tutaj skrzyneczka z kałaszkiem naprawdę pokazała się mega, mega super. Ja jestem zadowolony z tego i możemy teraz dalszą część odcinka polecieć nawet sobie z jakąś inną bitewką, bo skrzyneczki z kałaszkiem miały swoje szanse i ja, wiecie co bym teraz tutaj zrobił? Wziąłbym M4 case'a, no nie? Zobaczymy sobie, jak ta skrzyneczka, jeszcze zboostowana wersja tej skrzyni, będzie sobie radziła. Czy warto zrobić taki odcinek dla M4? Znaczy warto. Ogólnie powiem wam tak. Myślę, że taki odcinek jak najbardziej będzie właśnie ze standardową wersją, potem właśnie zboostowana na bitwach. To po prostu już będzie taka tradycja, w ten sposób po prostu sobie to potestujemy. Tylko to jest kwestia tego, czy teraz mnie zachęci ta skrzyneczka do tego, żeby ten odcinek był szybciej. Jeśli mnie nie zachęci, no to wiadomo, że będzie później. Chyba się bitwa nawet, zobaczcie, że wypełniła tylko. Okej. Tylko po prostu internet mi przymulił troszeczkę, ale nie, dobra, bota po prostu dodało, coś przymuliło, no i tak to po prostu Hantikos na starcie, ej, nawet patrzcie, ta zboostowana wersja tej skrzyneczki kosztuje tyle, co skrzyneczka z kałaszkiem i ze skrzyneczki z kałaszkiem nie zdobyliśmy tak mocnego skina, więc tutaj, ej, trochę mnie zachęciła, ale dobra, zobaczmy, co będzie dalej. Zobaczmy, co będzie dalej, jak to wszystko będzie wyglądało. Ale kurde, no zachęta niezła, naprawdę zachęta niezła, chciałem zachętę, dostałem, więc możliwe, że dosyć niedługo pojawi się odcinek właśnie ze skrzyneczką z M4. Aktualnie prowadzi na pewno skrzyneczka z kałaszkiem, to jest akurat pewne, ale dopiero testowaliśmy właśnie AWP i kałaszka, później będzie właśnie, tak jak mówiłem, właśnie M4. Tutaj taki przedsmak trochę samej M4. Poleciał Hantikos i później już nie jakieś takie super mocne, no nie, ale prowadzimy i czy to jest Spider Lily, chyba nie powinno mnie pokonać. No i mamy kolejne zwycięstwo w dzisiejszym odcinku, więc dobra, przedsmak poszedł. Teraz może jakaś kurde skrzyneczka też ciekawa. Ja wam powiem tak, nie otwierałem zbytnio tych skrzyneczek droższych z CS-a, no nie, na przykład takie jak Raptide case'y. One są takie, że wiecie, trzeba naprawdę dosyć solidnie przyfarcić, żeby coś ciekawego w nich trafić. Dlatego zrobimy sobie to na 4 osoby, 135 zł, 5 skrzyneczek, tak spokojniej, no nie, żeby nie wjechać wszystkim czy coś, zobaczyć po prostu, jak ta skrzyneczka tam działa.
jakoś fajnie będzie działać, no to może zrobimy kolejną. Tutaj, no wiadomo, najlepszym przedmiotem jest złoty specjalny przedmiot, w którym zawierają się złote przedmioty dostępne właśnie w tej skrzyneczce. Dlatego macie tutaj podany po prostu przedział od do. Te 562 to jest po prostu najgorszy możliwy rzadki przedmiot, więc to jest najgorzej. Najgorzej, co da się trafić, jeśli wam wypada po prostu... Ej. Czekajcie, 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 no dlaczego mój, znaczy wiem w sumie dlaczego tak mój internet działa, jest godzina 20:40, czyli po prostu bardzo dużo osób korzysta. Ja sobie, widzowie, chyba załatwię neta jakiegoś takiego dodatkowego, kupię sobie jeszcze jeden router jakiejś drugiej sieci, jakiejś mniej obciążonej, może wolniej działać, ale przynajmniej, że wieczorami to jakoś śmigało. W ogóle co do neta, dla takich osób, które nie wiedzą, się nie interesują trochę takimi tematami, jeśli nie macie neta kablowego i macie do dyspozycji mobilny, tak jak ja, to jeszcze widziałem, jest taka opcja, ja się tak za bardzo do tego nie wczytywałem w to wszystko, no i niestety Wina nie ma, ale dlatego też, bo od razu widziałem, że mojej lokalizacji nie ma, ale z połowa Polski jest dostępna w ogóle. Jest coś takiego jak taki mobilny światłowód, nie wiem, tam jest chyba 15 km zasięgu, mogę wam to założyć, i oni rozmieszczają chyba tak jakby takie nadajniki czy coś takiego, z których właśnie kupuje się antenę, tam jest jakaś tam cena za tę antenę, oni ją wam ustawiają i po prostu macie prędkości jak na światłowodzie, nie wiem, tam widziałem prędkości rzędu 1 giga, jest to tańsze od Starlinka, ale też droższe od mobilnego, więc jak ktoś jest tam zainteresowany, może sobie obczaić taką opcję. Ja niestety takiej opcji nie mam, więc mi zostaje czekać. Kolejną skrzyneczkę, którą tutaj otworzymy, nie wiem, może byśmy zboostowali sobie tego case'a za walentynek, do tego dodali sobie coś ciekawego. G2A case'a dawno nie otwierałem, więc na buście sobie strzelimy. Co jeszcze ciekawego możemy dodać do tej bitwy? Może Duck Case'y ze dwa bym dodał. No i gigabułę, kurczę, gigabuła zawsze na propsie, nawet dwie wejdą chyba. A wejdą, wejdą, spokojnie. Widzowie, damy radę, wbijemy sobie na evencik. Tutaj zrobimy sobie strzał, pyk, pyk i stać nas jak najbardziej na taką bitwę. Będzie to na trzy osoby, żeby było ciekawiej. Tryb totalny standardzik, czyli klasyka. No i co, trzy osoby, więc dosyć fajnie, po prostu dużo większa liczba skinów, bo aż 21 będzie do zgarnięcia. Ja nie czekam dalej, bo to być może będzie ostatnia bitwa. Miejsce już zajęte, bo dołączył do nas gracz, tylko nie zdążyłem tego zobaczyć, skiny się ładują, no i zaczynamy od prowadzenia. Nie, niestety StatTraku ta M4 mu siada, kurde.
Okej. RIP 21 Aro na razie prowadzi dosyć mocno. I teraz powiem wam tak, z najmocniejszych skrzyneczek się wystrzelaliśmy. Zostały nam słabsze, ale spokojnie. Te słabsze, na przykład Gigabuła rzuciła mi karambitem z miesiąc temu dwa, więc no spokojnie, spokojnie, poczekajmy. Wiem, że jest bardzo duża szansa na porażkę, ale lepiej poczekać sobie do końca. Niech to się zatwierdzi, jak się zatwierdzi, mówi się trudno, bo i tak ja jestem zadowolony z wyników dzisiejszego odcinka, bo poszło no naprawdę spoko. Poszły nam skrzyneczki z kałaszkami dosyć okej, potem dobiliśmy to fajną bitwą właśnie z kałaszkami zboostowanymi, więc jak na razie kałaszki najlepsze spośród kałaszki AWP w tym naszym takim teście. Później właśnie będą M4, tak jak mówiłem. No i co? Ja wam dziękuję za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.